Cześć, ja jestem Dapilo, a to jest Zagramy w Postal 2. Dzisiaj zaczniemy sobie wtorek. No niestety to co ten prolog był w poprzedniej części, chociaż nie mówię, że teraz go nie będzie. A nie, no jednak go nie będzie. Dobra, przeczytamy sobie gazetę.
Ciekawe, czy rzuci tym tekstem Bruce'a Willisa? Może zapytam, <laughs> pewnie to lubi.
Burmistrz ogłasza dzień Gary'ego Colemana. No dobra, nie ma nic ciekawego. Mamy do zrobienia wyspowiadać się, zdobyć podpisy, oddać książkę i wziąć autograf. Dobra, czyli idziemy teraz do biblioteki.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz?
Idiota.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Mniejsza o to.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Na pewno nie. Walnięty knurze.
W mordę.
Co dobrego.
Idzie w porządku.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Dobra, czym się... Tak. No więc, czy sądzisz, że małpiatki wygrają tegoroczny puchar?
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Wygram nagrodę?
Co za debile.
Rozumiem. Jesteś.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Czy uważasz, że gry komputerowe są złe?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Słuchaj, po prostu powiedz, co myślisz.
Dzięki.
Dobry ziom. Ty nie podpiszesz.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
O! Dobry.
Dzięki.
Uwaga!
No muszę trochę pochodzić po mieście. Bo ja no nie mogę tak jednoznacznie powiedzieć.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Nie podpiszę.
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz?
Przechodzę.
<laughs> Przechodzę.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
To dobrze.
Dzięki.
To co to za pedał?
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
W dupie masz petycję.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
W mordę.
Co mamy?
Jakiś automat do gier, ale to nic ciekawego nie ma.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Co za debil.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
Jaja se Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
W mordę. Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Islam. Nie będę jej bił, ale nie mówię, że nie.
Sądzę, że potrzebuję drinka.
Ty chodź, ty mi uciekniesz.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Tak, no więc...
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
A. Dobra, dzięki.
Dzięki.
Ty masz, to mam ochotę cię zabić.
Czy ty mnie w ogóle słuchasz? Gdzie zamierzaliście iść na obiad?
Sądzę, że potrzebuję drinka przed śniadaniem.
Nadźgany jesteś?
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Na pewno nie. Walnięty knurze.
Jaja se szmato robisz?
Jednokierunkowa.
Dobra, pójdziemy może... O.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Co za debil. Dobra. Mam 4 głosy, ale to i tak jest za mało.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzięki. Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Tato nie podpisze.
Przykro mi.
Jaja se szmat. Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
Ej, psik.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
W mordę.
Czemu wszyscy nagle idą do mojego domu?
Jak leci?
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dzięki, dobrze jest.
To fajnie.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzięki.
Dzięki. Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Hej, uważaj!
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Nie.
Na pewno nie, walnięty knurze.
Jaja se szmato robisz?
Idiota. Jednokierunkowa!
Te wyrazy twarzy mnie rozwalają.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Zjeżdżaj stąd, waflu!
Ma to.
Teraz mnie
O nie, nie, no no, co my tu mamy? Dobra, aresztuję cię.
Ała!
Rzuć to, szmato!
Kur...
Hej, uważaj!
Coś tu się ewidentnie spierdolimy.
Przechodzę.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
W mordę.
Poza tym, że mam tylko 4 życia, no to...
Heja.
Cześć.
Czy to wszystko?
Tak.
To będzie 200 zielonych.
A co ty chcesz mi sprzedać?
W sam raz, dzięki.
No, dobra. Palimy.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
<laughs> Nie chciało mi się marnować życia. O, tu co mamy? Samochód. Do którego oczywiście nie możemy wsiąść. No dobra.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
Tak.
Jaja se szmato robisz?
Dobra, znajdziemy... Muszę iść oddać tę książkę.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
Jaja.
O, pukomby.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
W mordę. Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Uważam, że ten.
Dzięki.
<clears throat> Ziomki w garniturach tylko podpisują.
Zjeżdżaj stąd, waflu.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Hej, coś ty za jeden?
To nie biblioteka? No gdzie? Zaraz.
To pewnie tu.
Jednokierunkowa!
Uwaga!
Jeszcze mi się trochę ten postal myli. Ale tu była biblioteka, jakoś mi się nie chce. A patrz, jednak ja myślałem, że to jest straż pożarna. Biblioteka, dobra. Czytywanie. Zobaczymy, co tutaj się stanie.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Hitler napisał książkę. Tak? To dobrze. Pomyśl, zanim przeczytasz.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Na pewno nie. Walnięty knurze.
Jaja se szmato robisz?
Więc jacyś chorzy.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
W mordę.
Ej, idiota.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz? Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
W mordę. Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
Jaja se szma... Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Jednokierunkowa.
Nie.
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
O! Dobra, 8 na 8, skończone. Tudu.
No i z bani!
No, ale dobrze. No P, chowaj to. Pedale. Dobra. Biuro bibliotekarza. Matko Boska, zwrot książek tam, dobra.
Proszę do mnie. Siemka. Czy to wszystko?
Możliwe.
To będzie 20 zielonych.
Zobaczmy.
Może powinienem to zatrzymać?
Tak. Tyle wystarczy. Dziękuję.
I zapraszamy ponownie.
To mi się jeszcze przyda.
Zajeboza!
Dobra. Podejrzewam, że
A idiota!
Hej, uważaj! Uwaga!
A idiota!
Może powinienem to zatrzymać.
Przepraszam.
To mi się jeszcze przyda.
A gdzie ja mogę spalić? Takie pytanie teoretyczne.
Ej,
Uwaga!
Jednokierunkowa!
Też jesteś jednokierunkowy.
Hej, uważaj!
Kupce klej, klej.
Uwaga!
Ej, uwaga!
Przechodzę. Jednokierunkowa!
Co dobrego?
Wkurzają mnie te odgłosy.
Czym się...
What? Tam jest jeszcze jedno piętro. Jak zbudować bombę? O Boże.
Nie czuję się za dobrze.
O. I pff, zaraz wyjebie wszystko. A tu co mamy? XXX. Aha, dobra. Czyli takie książki zakazane chyba.
Hej!
No dobra, my szukamy, nie wiem czego my szukamy. Zwrotu książki? Nie wiem, sam.
Ej, idiota.
Nie pytaj, fajna ta.
Syfnie się czuję.
Fajny...
Uwaga!
Nie wiem jak to nazwać. Rozdział dla książek. Dział, o, dział. Fajny dział dla książek. Dobra, dwóch bibliotekarzy.
Wal się na ryj!
Dobra. I teraz...
Nareszcie właściwy człowiek na właściwym miejscu.
Przepraszam za spóźnienie, ktoś wysadził moje auto.
Spalmy jakieś książki.
Skąd ja to wiedziałem? Tylko że nie mam żadnej broni mechanicznej nawet. Będę musiał teraz szybko uciec na górę i ogarnąć się z broniami. Oni już to palą, tak? Aha. Pewnie będę musiał uciekać z tego piekła. Dobra.
Muszę przestać palić to świństwo.
Co my mamy do wyboru? Łopatę,
Faja zdrowia, jasny gwint.
pistolet,
Ten syf uzależnia.
strzelbę, paliwo i nic więcej. Chyba wybierzemy zwykły pistolet. O kurwa, co się stało?
Nogi. Bez dwóch zdań, potrzebuję... Jazda, dziewczyno.
Kurwa, ty też przeciwko mnie? Wiedziałem, że mnie zajebiesz. Boję się. No i co? Ja tu skoczyć. Jolo. Gdzie mam teraz iść? Kurwa. Nie no, jeszcze łódką mam. Debil. Ale przeszło. Oczywiście potrzebujemy teraz SMG.
Moja śmierciowa!
Potrzebuję apteczki jakiejś. Och, kurwa.
To nie było dobre.
Dobra. Trzeba zacząć od razu ze...
Nie czuję się za dobrze.
Zgaduję, że pula genetyczna na tym zadupiu się wyczerpała. Faja zdrowie, jasny gwint, ten syf uzależnia.
Dobra, to
Tak, tak.
O kurwa, ten się wjebał. Dobra. Zrobimy jeszcze inaczej.
Nie czuję się za dobrze. Faja zdrowie, jasny gwint, ten syf uzależnia.
Nie możecie tego zrobić w mojej dzielnicy!
Jazda, dziewczyno.
Dobra, i teraz będzie... Allahu Akbar. Dobra, jest. Mam to, co trzeba, ale tego chyba nie.
Już mi lepiej.
Jasna cholera! Chodziłem sobie za własnymi spodnie. Bez dwóch zdań, potrzebuję tego więcej. Już mi lepiej.
Przepraszam. Dobra. Trochę się nie odzywałem, no ale no... Skupiłem się na grze. Dobra. Wejdziemy.
Ała!
Wyjebany mi to spodziewa. Nie, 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 nie.
Pewnie myślałeś, że dzisiaj nie umrzesz. Niespodzianka.
Kurwa mać. Świetnie. Zabije mnie. Ja pierdzielę. Tak daleko zaszliśmy. Nie, dobra. Na
Nie.
dziś to będzie już koniec. No, zrobiliśmy... Co my zrobiliśmy dzisiaj? Zrobiliśmy podpisy przede wszystkim. Podnieśliśmy książkę, musimy teraz po prostu odbić tą bibliotekę. No i pewnie coś będzie w kościele jeszcze. A autograf to będzie chyba easy. Więc dziękuję za obejrzenie. Jeśli się podobało, subskrybuj. Pozostaw łapkę w górę, jeśli nie, pozostaw łapkę w dół i uzasadnij. No i co? Zapraszam do oglądania moich poprzednich filmów. Cześć!